Dziś zanurzamy się w temat szkoły w chmurze. To taki alternatywny model edukacji, prawda? Zyskuje w Polsce na popularności.
Zdecydowanie. Mamy trochę materiałów, żeby przyjrzeć się, jak to działa, jakie są liczby, koszty, no i wyzwania.
Dokładnie. Chcemy zrozumieć, o co w tym chodzi, jaką to ma skalę i czy to, no wiesz, czy to realna opcja, czy może trochę takie bujanie w obłokach.
Mhm.
I szczególnie, jak ważna jest tutaj rola rodziców, to wydaje się kluczowe.
No właśnie, zacznijmy może od skali, bo to daje pewien obraz. W tym roku szkolnym 2024-2025 szkoła w chmurze to jest około 29 tysięcy uczniów.
29 tysięcy to dużo czy mało w skali kraju?
W skali całej Polski to wciąż niewiele, poniżej 1%, może jakieś 0,6% wszystkich uczniów, ale jeśli spojrzymy tylko na edukację domową w Polsce, gdzie jest łącznie powiedzmy około 60 tysięcy dzieci, to szkoła w chmurze zgarnie prawie połowę.
Ale? Mhm.
To jest naprawdę znaczący gracz w tej konkretnej niszy.
Aż połowa edukacji domowej. To faktycznie sporo. A ten trend rośnie? Widać wzrost.
Tak, i to wyraźnie. Rok wcześniej, w 2023, było ich około 25 tysięcy, a cała edukacja domowa to było trochę ponad 40 tysięcy, więc rośnie i szkoła w chmurze, i cała edukacja domowa.
Dobrze, to powiedzmy, jak to działa w praktyce. Czym to się różni od takiej zwykłej szkoły, poza tym, że dziecko jest w domu?
No więc formalnie to jest po prostu edukacja domowa, prowadzi ją fundacja non-profit, wszystko odbywa się online, obejmuje wszystkie etapy, od zerówki aż po liceum, czyli dzieciaki od 6 do 18 lat.
A jak to wygląda od strony rodzica?
Rodzic składa takie formalne oświadczenie, że przechodzi na edukację domową, a dziecko uczy się w domu, we własnym tempie, przez platformę internetową.
Czyli siada do komputera i ma lekcję.
Nie do końca tak. Nauka jest asynchroniczna. To ważne. Nie ma sztywnego planu, że o 9:00 matematyka online. Dziecko samo sobie organizuje czas.
Okej. Czyli platforma daje materiały, tak? Zastępuje podręczniki,
Dostarcza materiały, owszem, interaktywne karty pracy, jakieś projekty. Na przykład w klasach 1-3 jest coś takiego jak drzewo kompetencji. To bardziej śledzi rozwój umiejętności niż tylko wiedzę.
ale nie ma gotowych wykładów, filmików z lekcjami?
Raczej nie. To nie jest kurs online w tym sensie. Uczeń musi sam, aktywnie szukać informacji, drążyć temat. Samodzielność jest kluczowa.
Brzmi wymagająco dla dziecka.
A gdzie wsparcie?
Wsparcie jest, szkoła zapewnia cotygodniowe konsultacje online z nauczycielami, są też warsztaty, kursy dodatkowe, na przykład maturalne, jest też zespół psychologiczno-pedagogiczny i tacy opiekunowie rodzin.
I rodzica musi być zupełnie inna niż w tradycyjnej szkole.
Dokładnie. I tu jest sedno. Nauczyciel to bardziej mentor, konsultant, dostępny online niż wykładowca. A cały ciężar tej codziennej nauki, organizacji, motywacji spoczywa na uczniu.
Ale chyba nie tylko na uczniu. Mówiliśmy o rodzicach.
Oczywiście. Właśnie tu wchodzi ta fundamentalna rola rodziców. Bez ich aktywnego zaangażowania to po prostu może nie zadziałać.
Co to znaczy aktywne zaangażowanie? Co taki rodzic musi robić na co dzień? Bo chyba nie tylko pilnować, żeby dziecko usiadło do nauki.
Oj, znacznie więcej. Rodzic staje się trochę organizatorem tego procesu. Musi pomóc dziecku zaplanować dzień, tydzień, znaleźć jakiś rytm. Jest też głównym motywatorem, często pierwszym wsparciem, gdy coś nie idzie.
Czyli to nie jest tak, że zapisuję dziecko i platforma załatwia sprawę.
Absolutnie nie. Psychologowie to podkreślają. To wymaga świadomego, ciągłego udziału rodzica. I jeszcze jedna ważna rzecz. Socjalizacja.
No tak, brak codziennych kontaktów w klasie.
Właśnie. Rodzice muszą aktywnie zadbać o kontakty dziecka z rówieśnikami, jakieś zajęcia dodatkowe, kółka zainteresowań, spotkania. To nie dzieje się automatycznie.
Chociaż z drugiej strony pewnie dla niektórych rodziców brak tej szkolnej presji i rywalizacji to może być zaleta.
Tak, to też jest często podnoszony argument. Zależy, czego kto szuka.
A jak wygląda sprawa oceniania? Są jakieś sprawdziany, oceny? I co ze świadectwem? No i koszty, bo to też ważne.
Weryfikacja wiedzy jest raz w roku. Są egzaminy klasyfikacyjne, ustne i pisemne, z tych głównych przedmiotów, które są w podstawie programowej.
Czyli nie ma ocen na bieżąco, kartkówek, oceny z zachowania?
Nie ma. Nie ma też ocen z zachowania, ani egzaminów z przedmiotów takich jak plastyka, muzyka czy WF.
A świadectwo jest normalne, państwowe?
Tak, świadectwa są w pełni państwowe i ważne, mimo tych różnic w systemie oceniania.
Okej, a koszty? Bo krążyły opinie, że kiedyś to było za darmo.
Kiedyś tak było, ale od roku szkolnego 2024-2025 wprowadzono czesne. Przykładowo na przyszły rok 2025-26 to jest 190 zł miesięcznie w klasach pierwsze, trzecie podstawówki i 340 zł w liceum.
Skąd ta zmiana?
Zmiana była konieczna, bo Ministerstwo Edukacji mocno obniżyło subwencję oświatową na uczniów w edukacji domowej do zaledwie 20% standardowej kwoty.
Rozumiem.
A że Szkoła w Chmurze to fundacja non-profit, to te opłaty idą po prostu na pokrycie kosztów. Pensje nauczycieli, konsultantów, platforma, egzaminy, administracja. Warto dodać, że są zniżki dla rodzin w trudnej sytuacji.
Jasne. No dobrze, to wróćmy do tego pytania z początku. Czy szkoła w chmurze to jest bujanie w obłokach? Z tego, co mówisz, wynika, że chyba nie. To jest konkretny, działający model.
Zdecydowanie nie jest to bujanie w obłokach. To działający system.
Ale na pewno nie dla każdego.
Ale...
Wymaga ogromnej dojrzałości od ucznia i, co może nawet ważniejsze, gigantycznego zaangażowania ze strony rodziców.
Czyli klucz to świadoma decyzja i gotowość rodziców do bycia takim aktywnym partnerem.
Dokładnie tak. To nie jest po prostu przeniesienie odpowiedzialności na technologię. Technologia jest narzędziem. Sukces zależy od rodziny, od ich możliwości, zaangażowania, organizacji życia społecznego dziecka.
Podsumowując, elastyczność, indywidualizacja tak, ale za cenę dużej odpowiedzialności i pracy, głównie po stronie rodziców i ucznia.
Mhm, dokładnie. Na koniec zostawmy takie pytanie do przemyślenia. Czy pewne elementy tego modelu, ta elastyczność, personalizacja, mądre użycie technologii, ale też większa odpowiedzialność ucznia i partnerstwo z rodzicami, czy coś z tego mogłoby przeniknąć do tej tradycyjnej stacjonarnej szkoły i ją wzbogacić?
To jest bardzo ciekawe pytanie. Coś, nad czym warto się zastanowić.